Szanowni Państwo, w tle widać przebudowę dworca Warszawa Zachodnia. Łącznie inwestycja ta pochłonie prawie dwa miliardy złotych. Niestety popełniono jeden kardynalny błąd przy jej projektowaniu. Jaki? Dach. Owszem, przykryje wszystkie perony, ale niestety tylko na długości dwustu metrów. Czyli jeżeli Państwo wysiądą w jednym z pierwszych albo w jednym z ostatnich wagonów, to nic Państwo nie będzie chroniło przed deszczem, przed śniegiem czy przed wiatrem. Musimy w końcu się nauczyć projektować perony z pełnym zadaszeniem. Na razie w Polsce takimi peronami mogą się pochwalić dworce, które albo są pod ziemią, tak jak na przykład Warszawa Centralna, albo zostały odziedziczone po Niemcach. Czas na polskie dworce z sensownie zaprojektowanym zadaszeniem. Miejmy nadzieję, że następna przebudowa Warszawy Zachodniej, oby nie za siedemdziesiąt lat, naprawi ten błąd. Dziękuję za uwagę.